Dalej zostajemy w matematyce i w tym momencie będziemy wykorzystywać bibliotekę, która jest oczywiście wbudowana w Pythona, e, więc nie trzeba jej pobierać z internetu, ale musimy ją sobie zaimportować właśnie takim właśnie wywołaniem i w tym momencie możemy wykorzystywać wiele funkcji właśnie z tej biblioteki. E, Pierwszą funkcją bardzo przydatną na maturę jest S Q R T, czyli po prostu pierwiastek z podanej liczby całkowitej. Musimy pamiętać, że taka funkcja zawsze nam zwróci float. Więc jak widać, dla pierwszego przykładu mamy cztery, następnie mamy, mamy pierwiastek z dwóch, który, który jest liczbą float, mamy jeden przecinek cztery jeden i tak dalej. E, wiele cyfr po przecinku. Oczywiście też możemy sobie zrobić pierwiastek z zera i będziemy mieć zero, tylko że w typie float. Trzeba oczywiście uważać na błędy, bo jeżeli podamy ujemną liczbę, e, do pierwiastka, to w tym momencie będziemy mieć, e, błąd. Nie możemy zrobić pierwiastkowania na liczbie ujemnej, przynajmniej nie w tej matematyce.